Cześć, witajcie moi drodzy. Dzisiejszy odcinek chciałam poświęcić tematowi związanemu z nawykiem. No ale oczywiście nawyk związany jest z pojęciem zmiany. I chociaż jest to temat, który wałkowany jest przez wielu trenerów, przez wielu coachów, to jednak jestem przekonana, że każdy z nich potrafi wnieść coś ciekawego, interesującego w tym temacie, a być może też dzisiaj to, co powiem, będzie dla Was tym małym kamyczkiem, który spowoduje, że inaczej spojrzycie na nawyk, który no, bardzo mocno związany jest z osiąganiem lub nieosiąganiem sukcesów w jakiejkolwiek dziedzinie naszego życia. Moi drodzy, z tematem nawyku można pracować przez wiele pryzmatów. I jednym z nich jest coś, co jest bardzo mocno związane, moi drodzy, z takim modelem KASH. Ja zaraz o nim powiem więcej, bo ten model pięknie pokazuje nam, co wpływa na to, że dokonujemy zmiany w naszym życiu. Zmiana to jest właśnie, pamiętamy, albo pozbywanie się jakiegoś nawyku, albo uczenie się nowego nawyku. I niewiele osób patrzy na pozbywanie się nawyku w charakterze czegoś, co odchodzi, coś, co tracimy. Pamiętajcie, że dla naszego ciała, dla naszych połączeń nerwowych, dla naszego mózgu, wszystko to, co się żeg-, co, z czym się żegnamy, co odchodzi, czego już nie chcemy, co nam nie służy, powinno być w jakiś sposób oczywiście trochę metaforycznie opłakane, powinno być objęte procesem jakiejkolwiek żałoby, dlatego żeby dać sobie czas na to, że ja chcę to pożegnać, to odchodzi. Bardzo ważne jest to, moi drodzy, aby pamiętać, że jeżeli czegoś się pozbywam, nie chcę już tego, e, opłakałam to, daję temu, e, daję temu swobodnie odejść, czyli robię taką klasyczną zagrywkę wytnij, to w to miejsce trzeba coś nowego wkleić. Pamiętajcie, wytnij, wklej, kopiuj, wklej, wytnij, wklej. Wszechświat nie lubi pustki, więc jeżeli w to nowe miejsce, które się pojawia po pozbyciu się starego nawyku, nie wkleimy nowego, dobrego nawyku, który będzie go zastępował, to bardzo często cały nasz organizm, nasze połączenia nerwowe będzie nas z powrotem ściągać do tego, co było. To dlatego właśnie ludziom się wiele razy nie udaje zakorzenić nowego nawyku, bo po pierwsze nie mają świadomości, jakimi on się rządzi prawami, co jest bardzo ważne, bo ta nasza uważność, czyli świadomość, co mnie odciąga od nowego nawyku, już nam daje przewagę nad tym, żeby tym zarządzić, żeby mieć świadomość, jakie emocje mi towarzyszą, kiedy ściąga mnie na starą ścieżkę. Dlaczego nas ściąga na starą ścieżkę? Z jednego ważnego powodu, bo dla naszych połączeń nerwowych, dla naszego ciała Jest to znane, a znane to znaczy oswojone i mi jest lepiej, a to, co jest nowe, jest trudne, nieokiełznane, nieprzewidywalne, być może nam oczywiście zaszkodzi, więc lepiej ściągnąć nas do starego. Przecież jeżeli mamy wdrażać jakiś nawyk, to bardzo często jest tak, że urodzi nam się nie wiadomo skąd dziesiątki tematów zastępczych, nowych. Nagle okazuje się, że pilność pewnych spraw tak mocno nas porywa i wzywa, że przecież mamy doskonałą nie jedną, nie dwie, a trzy, cztery, pięć wymówek do tego, żeby nie zająć się nowym nawykiem, nie wprowadzić go, nie zastosować, nie utrwalić. Mówi się, że dwadzieścia jeden dni to jest ten czas, kiedy nawyk zaczyna być zakorzeniony, ale tak, tak naprawdę, żeby on, żeby zaczął wchodzić nam w krew, żeby to już zaczęło być naszą trochę drugą skórą, to ja oceniam, że potrzebujemy tak z trzy miesiące, żeby to nam, w nas się to osadziło, żeby nas dograło się. Czym, czego, ty, czym tego robimy więcej, czym tego robimy częściej, tym on się nas, w nas lepiej osadza. Ale wracając do modelu KASH. Zobaczcie, żeby zmienić coś w nas, to przekonywanie bardzo często nie służy, czyli ktoś nas próbuje do czegoś przekonać, musi wykonać określoną pracę, musi obalić nasze obiekcje dotyczące naszego chcieństwa lub niechcieństwa, żeby coś zrobić. No i teraz zobaczcie, okazuje się, że w sytuacji, kiedy nasze przekonanie, czyli nasze nastawienie, nasz sposób myślenia o czymś jest na nie, to mnożenie argumentów drugiej strony kompletnie nie działa. Jeżeli pierwszy argument nie zadziałał, to drugi, trzeci, czwarty będzie jeszcze gorszym rozwiązaniem, będzie jeszcze trudniej. Po pierwsze pamiętajmy, że w tym modelu KASH mamy po, jako punkt pierwszy rzecz mega, mega ważną – wiedzę. Nasza wiedza to jest określona ilość posiadanych przez nas informacji na temat danego zagadnienia. I zobaczcie, wiedza działa tylko w dziesięciu procentach. Mam wiedzę, ona nie wpływa na nasz nawyk, na sposób skuteczności, nie wpływa na efektywność, na sukces, bo mam wiedzę, to jest dziesięć procent. Krokiem drugim to jest doświadczenie, ale też to, to są umiejętności, czyli zobaczcie, to jest już trochę więcej, bo to jest dwadzieścia procent, bo to nam daje przejście z kroku pierwszego do kroku drugiego. Mam wiedzę, która stanowi dziesięć procent mojego sukcesu, ale ona zaczyna dopiero wtedy działać, ta wiedza, kiedy zaczynamy ją stosować, czyli mamy konkretną umiejętność, wykonu-, wykorzystujemy tą wiedzę w praktyce i to jest dopiero zaledwie dwadzieścia procent.
Co jest zatem, moi drodzy, kolejnym krokiem milowym, który przybliża nas do tego, żeby zmienić, pozbyć się nawyku albo nauczyć się nowego nawyku? I to jest właśnie tutaj krok trzeci, bardzo, bardzo ważny, a mianowicie, moi drodzy, to jest nastawienie. Nastawienie to jest nasz sposób myślenia o danej rzeczy. Bardzo często ludzie dokonują zmian dopiero wtedy, kiedy zmienią swoje nastawienie, czyli sposób myślenia. To nastawienie to jest, może być inaczej zwane też naszym przekonaniem o czymś, prawda? Czyli ludzie bardzo często mówią z poziomu przekonań. Ja nie mam do tego przekonania, to jest bez sensu, mnie się to nie podoba, szkolenia są do tyłka i tak dalej, i tak dalej. Mówimy z poziomu przekonań. Dopiero wtedy, kiedy ktoś lub coś spowoduje, że my zmienimy sposób myślenia o tym, czyli zmienimy swoje nastawienie, to dopiero wtedy to jest punkt przełomowy i to stanowi trzydzieści procent naszego sukcesu w drodze do sukcesu, do nawyku, do zmiany. Dopiero nastawienie, zmiana naszego przekonania może nas doprowadzić do kroku czwartego, do wyrobienia swojego nawyku, bo tylko dobre nawyki prowadzą nas do sukcesu, do utr-, przede wszystkim do ich zastosowania, utrwalenia, a potem użytkowania. Czyli zobaczcie, dziesięć procent to jest wiedza, dwadzieścia procent to są umiejętności, czyli wiedza zastosowana i wykorzystana, która powoduje, że my coś umiemy, oprócz tego, że to wiemy. Potem zmieniamy nasz sposób myślenia, zmieniamy nasze nastawienie, co stanowi trzydzieści procent, a na samym końcu mamy czterdzieści procent drogi do sukcesu, czyli nawyk, bo tylko on urodzi się z zmiany naszego nastawienia. I teraz pytanie kluczowe. Co zatem wpływa na to, że my zmieniamy swoje nastawienie, nasz sposób myślenia? To mogą być bodźce wewnętrzne i zewnętrzne. Czasami nasz sposób myślenia czy nastawienia o danej rzeczy może być bardzo sil-, spowodowany bardzo silnym bodźcem zewnętrznym, takim, że na przykład dostajemy informację, musisz przestać palić, bo to jest wyrok, lekarz powiedział, że zostaje ci tyle i tyle czasu, jeżeli tego nie zrobisz, nie zrzucisz kilogramów, które ci zagrażają, jeżeli nie ograniczysz cukru, jeżeli nie przestaniesz palić, et cetera, et cetera. Silny bodziec zewnętrzny, który nagle przewartościowuje nasze życie, zaczynamy myśleć o tym zupełnie inaczej i myślimy sobie, no tak, nigdy nie myślałem o tym w ten sposób, muszę to zmienić. Albo przechodzimy jakąś wewnętrzną procedurę, ktoś nas zainspirował, ktoś nam o czymś opowiedział, nie na zasadzie przekonywania nas, tylko właśnie inspiracja. Często inspiracja jest takim bodźcem i motywem do zmiany myślenia, do zmiany kierunku. Popatrzymy na kogoś, bo czym jest inspiracja? Niczym innym niż taką sytuacją, kiedy patrząc na kogoś mówimy, ja też tak chcę.
Jeżeli on może, jeżeli ona potrafi, to ja też tak mogę, ja też tak chcę. I wtedy nagle patrzymy na to w zupełnie inny sposób. Zmienia się nasz sposób myślenia, czyli nasze nastawienie i zaczynamy proces zmiany, małych kroków, wdrażania nowych, lepszych nawyków.